Miś Uszatek wita was, bo klapnięte uszko mam. Jestem sobie mały miś, słynny miś, znam się z dziećmi nie od dziś.
Mały miś, znam się z dziećmi nie od dziś. 21 odcinek, znowu jubileuszowy. Znowu musimy podziękować wszystkim. Dziękujemy, że jesteście z nami, kochani.
Dziękujemy bardzo, że wchodzicie, odbywacie z nami to zbliżenie i wychodzicie. Ja teraz zadaję pytanie. Hymn nasz, Mazurek Dąbrowskiego. Kto napisał? Szybko! Kto napisał tekst Mazurka Dąbrowskiego? No, no. Wybicki.
A nie Dąbrowski?
No właśnie, to jest to.
<laughs>
Wszyscy legniecie. Czy Mieszko I był pierwszym władcą Polski, czy był pierwszym królem?
A może zróbmy dzisiaj taki obrzydliwy odcinek?
Tak, i zacznijmy od tego, jak ja muszę ci powiedzieć, Filipie, że ponieważ każdy z nas chodził do szkoły średniej, ja też, ty też, wy też. I w każdym w naszej szkole średniej miał takiego nauczyciela. Chodzi o to, że ten człowiek miał taką dziwną zaczeskę. To znaczy, tak jak ja posiadam tutaj, prawda, wyłysienie i tutaj takie mam troszeczkę i tutaj mam taki placek. I on niestety tego tutaj pasa startowego nie miał. Natomiast z tej strony miał taką kiść włosów, którą zarzucał na tę stronę i mu się fryzura normalnie robiła. Ale on był blondynem, tylko że blondynem on był z daleka, z bliska śmierdział masłem i tak takim obrzydliwym, zjełczałym mlekiem, bo on to robił na masło. I słuchajcie, któregoś pięknego dnia prowadzi te zajęcia. Proszę o ciszę! Absolutnie! I normalnie mu to, ta skorupa mu tak wuch! Wszyscy zaczęliśmy się śmiać. On bardzo proszę! I tu się mu to tyle, bardzo proszę, proszę, proszę! I a ja wam dam! I pobiegł w pierony. No oczywiście było śmiechu pełno, przyszła pani dyrektor. Pani dyrektor, która sama widziała, bo była młodsza dużo od niego, że to jest naprawdę jakiś odór, a no już mi się teraz niedobrze zrobiło.
No, dalej nie przestań. Moi znajomi z podstawówki pamiętają na pewno jednego nauczyciela, który mówiąc zaczynał się pienić i ta piana zaczynała mu się tutaj zarastać mu usta i tak mówił, mówił w pewnym momencie, jak już było tak dużo tej piany, to ta piana za... Stary, nikt nie chciał siedzieć w pierwszych ławkach, nic w ogóle, nie ma mowy z...
Nie, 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 nie. Moja pani od fizyki, piękna kobieta, słuchaj, tak jak twoja żona. Też, też taka zgrabna, wiesz, kręcone włosy, tylko że ona ruda. Wzięła kulę, podniosła rękę do góry, a tutaj była w bluzce czy w sukience wielka dziura, a z niej sterczały kłaki. I rzuciła tą kulę, szar prys.
Wychodzę dzisiaj na ulicę, widzę fajną dziewicę, podchodzę do niej i pytam o ulicę, gdzie mam się udać, w którą stronę mam iść, bo chciałem sobie spotkać ją dziś, a ona na mnie spojrzała swym pięknym okiem, minę zrobiła, mówi leć samolotem.
Dobre!
Ja powiedziałem, latać niestety nie umiem, dlatego...
Ju!
Ponieważ nic nie rozumiem z tego latania, z tego fruwania, choć ze mną mała na kawałek miłego spotkania. Poszliśmy sobie nad Wisłę, nad Wisłą usiedliśmy, ona powiedziała mi wszystko, w końcu dała pyska.
Naprawdę?
Psu, który przechodził obok, okazało się, że to był jej pupil i chłopak szedł po nią piechotą. <laughs> Patrz.
Jestem z ciebie dumny.
A teraz ty.
Nadejdzie i ściśnie cię za serce.
Hu, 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 hu.
I zmiażdży ci mózg.
Hu, hu,
I zmiażdży ci palec.
Hu, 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 hu.
Miłość. Od co?
Hu, hu, hu. Chcielibyśmy was pożegnać. Już słyszycie, jak was zaczynamy. Tętnimy już. Już za chwilę żegnamy się z wami. Słuchajcie, to będzie najdłuższe pożegnanie.
Pożegnanie.
Peruwiańskie. Cześć.
Pożegnanie, pożegnanie, pożegnanie.
Pożegnanie, pożegnanie. Hej, hej!
Ojej.